Fantazje, w tym sny erotyczne, towarzyszą ludziom od tysięcy lat. Doświadczamy ich na każdym etapie naszego życia. Świat fantazji tworzymy według własnego uznania. Nic nas w nim nie ogranicza, zatem nie ma co się temu dziwić. Większość mężczyzn chciałaby wiedzieć, o czym fantazjują kobiety, a wiele kobiet zastanawia się, czy ich fantazje są normalne. Warto zatem nie tylko wiedzieć, z czego wynikają, a także jakie są fantazje Polek. Początkowo zazwyczaj w wieku 12-13 lat rozpoczyna się faza pokwitania i bardzo intensywnie działają hormony płciowe. Pojawia się znaczące napięcie seksualne. W tym momencie fantazje pełnią funkcję pewnych prób przed przyszłym zbliżeniem. Jednak nie zawsze wszystkie chcemy oczywiście realizować. W późniejszym okresie życia fantazje istnieją po to, by ludzie mogli spełniać pragnienia, niekoniecznie wcielając je wszystkie w życie, a czasem tylko po to, by realizować je w głowie, czym przy okazji się rozwijać. Te podpowiadają nam cele, preferencje i potrzeby seksualne. Badania znajdują ich przyczyny także w potrzebie podtrzymania napięcia seksualnego, nowości, urozmaicenia, rozładowania wewnętrznych konfliktów czy wzbudzenia przyjemności. Fantazje seksualne bada się głównie przez analizę snów erotycznych, marzeń towarzyszących masturbacji, pettingowi, współżyciu seksualnemu czy marzeń na jawie wywołanych przez pornografię, specjalne teksty, muzykę i popkulturę. Z badań wynika, że około 65% kobiet ma fantazje seksualne. Od czasu ukazania się tych badań zaczęto szerzej badać fantazje i okazało się, że ich ilość wzrasta znacząco w populacji obu płci. Ale co ciekawe, w większym stopniu u kobiet. Wynika to z oczywistych przemian obyczajowych, oddemonizowania seksu, a także z narastającej eskalacji treści pornograficznej w kulturze masowej. Fantazje w tych zmianach pełnią kluczową rolę, są często znakiem, że czegoś brakuje w naszym życiu seksualnym. W takim wypadku nasze wyobrażenia są ucieczką od szarej rzeczywistości. Jeżeli w życiu zawodowym pełnimy rolę wiążącą się z wysokim statusem lub musimy reprezentować konserwatywne poglądy, to często w naszych fantazjach dajemy upust emocjom i potrzebom, które skrywamy przed światem. Im bardziej nasze codzienne normy i postawa jest sztywna i rygorystyczna, tym większa będzie tendencja do rozbudowanych fantazji. Analogicznie, im bardziej w życiu codziennym pozwalamy sobie na otwartość i doświadczanie szeregu różnych perwersji, tym mniej nasze fantazje będą różnić się od rzeczywistości. Jak przedstawiają badania opisane w przeglądzie menopauzalnym, treść snów erotycznych Polek można ocenić jako typową i porównywalną z raportami z innych krajów. Polki w większości fantazjują o scenach związanych z dominacją mężczyzny nad nimi i wzięciem odpowiedzialności za nich i sytuację przez partnera. Tendencja przewagi takich fantazji jest typowa w społeczeństwach konserwatywnych czy patriarchalnych, a także wśród kobiet, które obawiają się rozpocząć współżycie. Dotyczy to również związków i małżeństw, które prowadzą ubogie życie seksualne. U kobiet częstsze w porównaniu z mężczyznami są fantazje dotyczące osoby partnera czy innych osób im znanych i bliskich, także takie o nieprawdopodobnej treści. Fantazje mogą nam dużo powiedzieć. Te dotyczące aktualnego partnera zazwyczaj wskazują na wysoki poziom jego atrakcyjności i więzi emocjonalnej z nim, zaś te dotyczące byłych partnerów najczęściej wskazują większą atrakcyjność byłego związku, zarówno pod względem erotycznym, jak i uczuciowym. W treści fantazji kobiet bardzo wysoki odsetek stanowią pieszczoty seksualne. Najczęściej dotyczy to kobiet odczuwających ich niedosyt w życiu erotycznym. Kolejną ciekawą, bardziej dewiacyjną tendencją jest to, że coraz więcej kobiet fantazjuje o gwałcie, Zniewoleniu, podglądaniu, seksie grupowym czy czynnościach homoseksualnych. Co również ciekawe, fantazje o zniewoleniu przez mężczyznę dominują u kobiet na co dzień władczych i lubiących mieć nad wszystkim kontrolę. Następstwa różnorakich fantazji erotycznych są w większości pozytywne. Redukują one lęk, oswajają, zwiększają poziom tolerancji wobec różnych zachowań seksualnych oraz samą aktywność seksualną. Mogą ukierunkować i wskazać, w którą stronę seksualnie chcemy się rozwijać. Jednak ich negatywną stroną może być rozczarowanie, jeżeli nie zostaną one spełnione. Te związane z drobiazgowym, życzeniowym scenariuszem zachowań partnera mogą zostać brutalnie zweryfikowane przez rzeczywistość. Niektóre wzbudzają także poczucie winy czy lęku, jeżeli na przykład występują w nich zjawiska homoseksualne, dewiacyjne treści lub inne osoby niż obecny partner. Treść bieżących fantazji kobiet w dużej mierze także zależy od ich biologii. W fazie owulacji narasta upodobanie kobiet do wysokich mężczyzn, a także typowo męskich cech. W tym momencie w swych fantazjach są bardziej pewne siebie, bardziej dominują. Wynika to z tego, że w trakcie owulacji kobiety czują się bardziej atrakcyjne. I co ciekawe, według badań, faktycznie w trakcie owulacji są za takie uważane przez mężczyzn. W fazie nasilonej płodności stają się bardziej perwersyjne i skłonne do dewiacji, a także do spełnienia swoich fantazji. Reasumując, fantazje seksualne u Polek mają zatem różne uwarunkowania, intensywność, źródła, treść i następstwa. Ich znajomość pozwala lepiej zrozumieć osobowość kobiety oraz jej podświadomość, a także postawy wobec własnej i drugiej płci, osoby partnera czy związku. Nie zawsze są jednoznaczne, aczkolwiek mogą wiele powiedzieć o ukrytej naturze kobiet. A co mówią o was wasze fantazje? Możecie podzielić się tym w komentarzu, a tymczasem zapraszam was na moje social media. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.